Miejski Ośrodek Kultury Kaktus przygotował dziś zajęcia na wolnym powietrzu w formie aerobikowej. Głównie będziemy się poruszać do rozgrzewki, do układu choreograficznego oraz przygotowane na dzisiaj są ćwiczenia wzmacniające na konkretne partie ciała, uda, pośladki, brzuch. Warto się ruszać z wielu, wielu czynników. Przede wszystkim, aby lepiej się czuć, aby organizm cały czas funkcjonował na jak najlepszym poziomie. Wydziela się wiele hormonów, że tak powiem, szczęścia, endorfin, więc myślę, że człowiek jest szczęśliwszy, jak jest aktywny. Zajęcia już rozpoczynają się od września, dokładnie od trzeciego września, we wtorki i czwartki od godziny siedemnastej trzydzieści, więc w imieniu ośrodka zapraszam jak najbardziej na zajęcia dwa razy w tygodniu.
w w w kropka t v kanon kropka p l. Nowa strona telewizji.